Wiadomości z Małopolski.
Marszałek Witold Kozłowski spotkał się ze starostą Józefem Bałosem oraz konwentem burmistrzów i wójtów powiatu suskiego. To pierwsza taka robocza wizyta w tym regionie Małopolski.
W sumie zrealizowaliśmy ponad trzy tysiące trzysta różnego rodzaju operacji finansowych na kwotę miliarda dwustu milionów złotych, więc to jest ogromna ilość zarówno operacji finansowych, jak również wydanych środków. I te środki to operacje albo kilkutysięczne, albo kilkudziesięciomilionowe, w zależności od tego, czego dotyczą.
Dyskutowaliśmy o tym, co było, ale też nadszedł czas ustaleń związanych z tym, co przed nami, mówi starosta powiatu suskiego Józef Bałos.
Była to okazja do zastanowienia się nad tym, co w najbliższym okresie będzie można zrealizować w poszczególnych priorytetach w województwie małopolskim, no, ze szczególnym uwzględnieniem naszego regionu powiatu suskiego.
Bardzo się cieszę, że to spotkanie zostało zorganizowane w tym regionie, komentowała Danuta Kawa, radna województwa małopolskiego.
Dzięki wsparciu samorządu województwa małopolskiego, wsparciu finansowemu, wiele udało się tutaj na tym, w tym regionie zrealizować. Od takich projektów, projektów infrastrukturalnych, ale również projektów miękkich.
Dzięki wsparciu pana marszałka Witolda Kozłowskiego i zarządu możemy się rozwijać jak inne gminy. Cieszymy się z każdej złotówki, mówi Stanisław Lichosyt, burmistrz Suchej Beskidzkiej.
Ta współpraca układa się bardzo dobrze, ja nie narzekam. Urząd Marszałkowski wspiera również miasto Sucha Beskidzka, również za pośrednictwem Urzędu Marszałkowskiego otrzymaliśmy środki, między innymi na remont tego zamku.
Podczas spotkania szczegółowo omówiono także program Fundusze Europejskie dla Małopolski dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Przedstawiono także harmonogram naborów na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok.